Pragnę, byś myślała o mnie, kiedy się kładziesz spać. Byś śniła o mnie, o moich pocałunkach, pieszczotach, spojrzeniach i o mojej miłości. Przestań. Jeśli zajdzie potrzeba, zrobię wszystko, by cię zdobyć. Sprawię, że będziesz pożądać moich pocałunków, pieszczot, aż powiesz tak, aż mnie pokochasz i zostaniesz moją kobietą. Mimo moją żoną, czy to możliwe? Czy kiedyś będziesz moją żoną? Skoro nie chcesz mnie wypuścić, będę musiała cię zabić. Odpowiedz, czy zostaniesz moją żoną? Nie wiem. Byłem dotąd twoim obrońcą, przyjacielem. Nie możesz spojrzeć na mnie w inny sposób. Prawdę mówiąc, nie pociągam cię jako mężczyzna? Nie podoba ci się? Ależ tak. Ojcze Anselmie, córko. Co ja tu robię? Uciekłam? Prosiłam Rosji, aby mnie związała. Jak mogłam? Co zrobiłam? Komu znowu wyrządziłam krzywdę? Nikomu. Uspokój się. Znów okazała się silniejsza. Już po wszystkim. Nic ci nie grozi. Jesteś w kościele, ze mną, z Bogiem. Skoro pociągam cię jako mężczyzna, to dlaczego nie możesz mi powiedzieć, czy chcesz być moją żoną? Twoje wyznanie mnie zaskoczyło. Czuję się zagubiona. Naucz się patrzeć na mnie w inny sposób. Myśl o mnie jako o mężczyźnie, który, przechodząc obok ciebie, ma nieotwartą ochotę wziąć cię w ramiona i całować do utraty tchu. Dobrze? Nie wiem co ci powiedzieć. Przynajmniej spróbuj. Spróbuję. Ale nie uciekaj przede mną. Nie bój się. Leopard schował pazury, a jego pieszczoty są lekkie jak jedwab. Pomyśl o tym, co Ci powiedziałem. Pamiętaj, że Cię uwielbiam. Doktor, Proszę, dzwoni ojciec Anselmo. Dziękuję, słucham, ojcze. W moim kościele jest panna Blanca Silva. Dziecino, co ci się stało? Nic. Powiedziałaś Leopardowi, że nie jesteś Lilią, tylko Mariciuj? Wyznałaś mu prawdę? Nic mu nie wyznałam. Po to do niego poszłaś. Miałaś powiedzieć prawdę, bo masz dość tej ciuciu babki. To prawda, ale... Ale co? Dlaczego milczysz? On pierwszy coś mi powiedział. Leopardo... zakochał się we mnie. Zadzwoniłeś? Spełniłeś moją prośbę, ojcze? Zadzwoniłem do doktora San Romana. Dlaczego? Miałeś wezwać policję. Rozmyśliłem się. Lepiej, żeby Juan Miguel powiedział nam, co zrobić. Nie, on nie chce, by mnie ukarano. Uważa to za niesprawiedliwość, bo wierzy, że jestem niewinna. I jesteś. Zabiłam. Bo jesteś chora. Jestem nieobliczalna. Może dojść do kolejnych nieszczęść. Wiem. Oddaj mnie w ręce policji. Zadzwoń do nich. Błagam się. To nic nowego. Leopardo powiedział, że jest w tobie zakochany? Tak. Dlaczego się śmiejesz? Nie widzisz, że mnie to martwi? Sama byś na to nie wpadła? Mikaela i ja dawno to odkryłyśmy. Wszyscy w Hacjendzie wiedzą, że leopardo cię kocha. Tak? Promieniuje tą miłością. Myślałam, że. Czułam, że on. Myślałam, że to tylko litość. Ale teraz. Nie mam wątpliwości. Co powiedział? Bardzo dużo i z przekonaniem. Mówił. Nie wiem jak to wyrazić. Pod wpływem emocji aż poczerwieniał na twarzy. I wiesz co? Pocałował mnie do licha. Boże. Pomóż mi i wybacz. Nie chciałam. Usiłowałam się kontrolować, ale nie mogłam. Ona jest coraz silniejsza. Wiem, co zrobiła i co ja zrobiłam. Napadłam na Rosję. Usiłowałam zabić księdza Anselma. Wybacz mi, Boże. Wybacz mi. Przepraszam za wszystko, co uczyniłam. Leopardo cię pocałował? W policzek? Robi się ciekawie. I co ty na to? Ja? Też go pocałowałaś? Powiedz prawdę: kochasz leoparda? Albo czy czujesz, że zdołasz go pokochać? Za nic cię nie winię. Współczuję ci i żal mi Ciebie. Płacz, to ci uży. Spróbuj się uspokoić. Pomogę ci, by wszystko było dobrze. Czy zdołasz pokochać leoparda? jeszcze nie wiem. wciąż kochasz tamtego. nie zapomniałaś San Romana. nigdy nie będziemy razem. ale nie wiem czy pokocham innego. Przyjechała policja. Wezwały się ojcze? Ona tego chciała. To kościół. Nie wejdą tu i nie zabiorą cię, jeśli nie zechcesz. Nie chcę się ukrywać. Niech mnie zabiorą. Prosiłam ojca, żeby wezwał policję. Ty ze mną, ty zostajesz.